No Zuza Gołębiewska tutaj z początkiem rundy bardzo skoncentrowana, widać, że to P O L na plecach ją mobilizuje i zobowiązuje oczywiście. Mam rozumieć, że jest to reprezentantka Polski. Jeżeli chodzi o Nikolę Domalewską, <clears throat> no też jest zapisywana jako Polska, zawodniczka z Polski, i, ale tutaj jest ona na starcie klubowym na pewno. No Gołębiewska tutaj na pewno ma duże wyczucie sytuacji, bo tak jak tu widzieliśmy, troszkę zagapiła się <clears throat> Domalewska i czy takie serie po dwa, trzy ciosy wylądowały na głowie <clears throat> właśnie Nikoli Domalewskiej, ale te powtórki po prostu no, były <clears throat> bardzo zdecydowane i widoczne dla sędziów. Nawet jeden z sędziów dwoma punktami wypunktował tą rundę. No, wyraźna przewaga na pewno była.
Seconds out, please.
Round two.
Czy tutaj Domalewska znajdzie jakiś sposób na swoją rywalkę, żeby też zadawać celne ciosy? Zaraz zobaczymy, bo od samego początku Gołębiewska zdecydowanymi akcjami udowodniła, że ten reprezentacyjny strój no, na pewno zobowiązuje i zawodniczka to czuje i pokazuje swoją wyższość w tym pojedynku na pewno. I ostatnie dziesięć sekund. No piękny prawy prosty, szczególnie tutaj lewy też był celny w wykonaniu Gołębiewskiej. I jeszcze lewy prosty, który też w samej końcówce równo z gongiem doszedł celu.
Second out, please.
Round three.
I trzecia runda pojedynku Nikola Domalewska, Zuzanna Gołębiewska, obydwie zawodniczki z Polski. No, Gołębiewska tutaj troszeczkę, wydaje mi się, odpuszcza w tej rundzie. Chociaż są momenty, gdzie absolutnie widać celność ciosów Zuzanny, ale taka spokojna runda była w wykonaniu Zuzanny Gołębiewskiej. Niemniej jednak cały pojedynek bez problemów na pewno sędziowie wypunktują na jej korzyść. Tak jak tutaj widzimy, zdecydowane zwycięstwo dwa razy dwadzieścia sześć trzydzieści i raz dwadzieścia siedem trzydzieści
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, winner of this bout by unanimous decision is boxer from blue corner, Zuzanna Gołębiewska, Poland.
dla Zuzanny Gołębiewskiej.
Thank you for this bout.